Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym filmie. A dzisiaj zapytamy się uczniów, jak minął ich rok szkolny i jakie mają plany na wakacje. A więc zapraszamy do oglądania.
Witam pana. Jakie plany na wakacje?
Dynamiczne.
Coś więcej?
Nie.
Jak tam wrażenia po zakończeniu roku szkolnego?
Eee, nasz wybitny erudyta, Piotr Leń, eee, typowo popisał się ciekawym i ekscytującym przemówieniem. Było bardzo ambiwalentnie, ale bardziej w stronę pozytywnych odbiorów.
Yo. Witam pana.
Dobry.
Jak tam wrażenia po zakończeniu roku szkolnego?
Bardzo ciekawe zakończenie. E, Myślę, że e, wrócimy do szkoły we wrześniu wypoczęci. E, Nauczyciele i uczniowie czują tą radość związaną z tym, że odpoczniemy od siebie dwa miesiące. E, Wszystkim uczniom życzę miłych wakacji, nauczycielom również, pracownikom szkoły też. E, No, do zobaczenia we wrześniu.
Hejka, jak tam po zakończeniu roku szkolnego?
Bardzo dobrze mi minął czas w tej szkole. Jestem bardzo pozytywnie nastawiona na następny rok. Cieszę się, że to, y, że to szybko mi minęło, że, y, że zaczynają się już wakacje i że będę mogła chwilkę odpocząć. I bardzo się cieszę z tego powodu.
Jakie plany na wakacje?
No więc na te wakacje zaplanowałem sobie przede wszystkim dużo się uczyć, dlatego że chciałbym, żeby no, w przyszłym roku szkolnym podnieść jeszcze bardziej poziom nauczania tutaj w szkole, no, żeby więcej jeszcze od Was wymagać, także po prostu wakacje z książką, przede wszystkim wakacje z książką.
Hejka.
Hejka.
Jak tam po zakończeniu roku szkolnego?
E, Bardzo dobrze, jestem zadowolona z moich wyników.
No i coś jeszcze?
E, czy coś jeszcze? Tak, w końcu wakacje, na które czekałam całe dziesięć miesięcy.
A jakie masz plany na wakacje?
E, planuję wyjechać nad morze.
Ło, i co tam będziesz robić?
Pływać w morzu i odpoczywać.
I odpoczywać. Dziękuję Ci za wywiad.
Bardzo dziękuję.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Jak ocenia S O R postępy uczniów w tym roku?
E, mając na uwadze przede wszystkim ten okres, który był bardzo trudny, prawda, czyli e, okres covidowy, e, no radzicie sobie coraz lepiej, można powiedzieć, tak? E, w końcu e, ta nauka e, przeszła na właściwe tory i mam nadzieję, że będzie tylko i tylko lepiej. Mm, wiadomo, po takim okresie e, prawie tych dwóch lat, no, trudno było się spodziewać, że będą wyniki rewelacyjne, ale, ale mam nadzieję, że e, wy, jako młodzi ludzie, bardzo szybko dostosujecie się do normalnych warunków i będziecie osiągać jak najlepsze rezultaty. Tego Wam życzę przede wszystkim.
Dziękuję.
Proszę bardzo.